Dobrze, witam wszystkich już serdecznie po świątecznej przerwie. Jeszcze wyświetlę tylko slajd startowy i możemy już oficjalnie rozpocząć naszą spotkanie, czy bieżącą analizę techniczną, czyli tradycyjnie pół godziny, gdzie przejdziemy sobie przez wybrane instrumenty. Niektórzy z Państwa już piszą jakie, więc postaram się spełnić to życzenie. Na początek waluty. Indeks dolarowy. Ja miałem, mam czerwoną kreskę nadal, tak, na wartości dziewięćdziesiąt dwa sześćdziesiąt. To było najbliższe możliwe wsparcie dzienne. W tej chwili widać, że spadki na dolarze amerykańskim się rozbudowywują nam. Pytanie, czy wrócimy w okolice dziewięćdziesiąt jeden czterdzieści i tutaj dopiero pojawią się kupujący, czy też rzeczywiście ta aktywność po stronie popytu pojawi się już wcześniej, bo wydaje mi się, że tutaj nic pomiędzy dziewięćdziesiąt dwa sześćdziesiąt a dziewięćdziesiąt jeden czterdzieści nic szczególnego się nie powinno wydarzyć, przynajmniej ja nie widzę jakichś takich szczególnych punktów odniesienia. Już tylko poprawię te strzałki, które gdzieś tutaj na wykresie się pojawiły. To oczywiście przekłada się też na sytuację na poszczególnych instrumentach, tak, gdzie dolar gdzieś tam jest kwotowany w parze. Dobrze, euro U S D. jeden siedemnaście to jest wsparcie, jeden siedemnaście dziewięćdziesiąt według mnie to było lokalny opór, który został przełamany w dniu przedwczorajszym, czyli w okresie jeszcze świąt. W tej chwili kolejna duża biała świeca nam z dnia wczorajszego została. No i dobrnęliśmy, a nawet chyba następuje próba przełamania jeden osiemnaście sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt trzy, czyli to jest bezpośrednie porównanie korekt, o tak, czyli faz wzrostowych. Jeżeli ja to postaram się pokazać, no to tak to wygląda na wykresie dziennym. No w tej chwili wygląda tak, jakby to było pokonane, tak, czyli ta czerwona, czerwona kreska F S sto, ale zwracam uwagę, że tak naprawdę istotna jest cena closed, tak, bo może się okazać, że z tej małej szpuleczki, którą w tej chwili Państwo widzicie z dnia dzisiejszego, czyli z notowań nocnych i częściowo z Europy, no za chwilę zamieni się nam w jakąś e, przecenę na, na wspólnej walucie europejskiej. <clears throat> Czemu mówię o przecenie? Ponieważ no te wzrosty, które mają, o ile pamiętam, to prawie dwie figury, niespełna dwie figury, tak, sto osiemdziesiąt pipsów, wchodzą w obszar, gdzie no szczytów mamy całe mnóstwo, tak, czyli jeżeli to w przeszłości był opór, no to w tej chwili zamienia się, przepraszam, było to wsparcie, to w tej chwili zamienia się to w opór. Ten rysunek w prawym górnym rogu zresztą tutaj przybliża ten schemat powrotu do ostatniego dołka, no ale wiąże się to z tym, że podaż dość szybko powinna rzeczywiście podjąć tutaj działania i sprowadzić nam wspólną walutę europejską niżej. No i to niżej w pierwszej kolejności to ja bym doszukiwał się wsparć gdzieś w tych okolicach, tak, czyli do, dołków z września dwa tysiące dwudziestego roku, czyli w okolicy jeden siedemnaście siedemdziesiąt. Na wykresie dziennym te wzrosty raz, dwa, trzy, cztery, pięciodniowe no, są podzielone jedną małą korektą. Mam tu na myśli głównie piątek i weekendową fazę cofnięcia, na ostatnie dwa dni rzeczywiście koloru białego. Pod względem długości, czyli czasu trwania, o tak może, pod względem szerokości prostokątu, wychodzi, że powoli gdzieś też powinniśmy mieć potwierdzenie, że albo będziemy przełamywać jeden osiemnaście siedemdziesiąt i będziemy, no wtedy trzeba będzie patrzeć na szczyty, które rozpoczęły nam te spadki, tak, czyli w okolicy jeden dziewiętnaście osiemdziesiąt. Ale to jeszcze chyba nie jest do końca przesądzone. Ja przyglądam się dzisiaj notowaniu zresztą tej pary od rana i widać, że małe wyhamowanie w tych okolicach jest. Podaż próbuje swoich sił, no ale też i widać, że um, kupujący też nie odpuszczają, tak, chociażby ostatnia godzina, czyli od dziewiątej do dziesiątej mamy tutaj próbę wzrostową. No, zobaczymy, czy ta mała konsolidacja to jest potencjalnie faza zmiany ruchu ceny, czy też jest to mała korekta, która wyciągnie nam wspólną walutę do góry. Tak czy tak, jak na razie to bym traktował jako korektę, ale już w układzie tygodniowym. Zobaczymy, czy to, czy ten dolar będzie miał jeszcze jakąśkolwiek siłę, żeby tutaj się nam pojawić na wykresie. Funt brytyjski. Gdybyśmy rozmawiali dosłownie godzinę temu, tak, <clears throat> zresztą napisałem komentarz na sprawie jeden trzydzieści osiem dwadzieścia mniej więcej, bo to jest wsparcie, które bardzo ładnie lokalnie się tutaj broni, pod jednym warunkiem, że oczywiście zapomnimy, co się dzieje na wykresie tygodniowym i gdzie jesteśmy, bo przypomnę jeden trzydzieści siedem pięćdziesiąt, no to jest taki środek tej strefy wsparciowej, wyszliśmy znowu powyżej, więc wygląda to tak, jakby to było zaproszenie do tego, żeby jednak spojrzeć na umocnienie funta brytyjskiego, czy też osłabienie dolara amerykańskiego. No, tak to wyglądałoby w wyższej perspektywie. Ja przypomnę, mam na myśli tą zieloną strefę, która powstała jako rok dwa tysiące, dołki dwa tysiące szesnaście, potem dwa tysiące osiemnaście. W tej chwili znowu jesteśmy powyżej tej zielonej strefy. A na wykresie H cztery, no poranek rozpoczynamy przełamaniem lokalnego wsparcia, czyli jeden trzydzieści osiem dwadzieścia. W tej chwili on jest testowany z drugiej strony, to będzie na wykresach minutowych lepiej widać. Tak, czyli po przełamaniu mamy powrót, więc jeżeli nie uda się wejść powyżej, no to powinniśmy kreować kolejny impuls, ale spadkowy, czyli zgodny z tą aktualnym sentymentem, przynajmniej krótkoterminowym, po odbiciu od jeden trzydzieści dziewięć. Na ile wystarczy energii podaży, zobaczymy. Tak czy tak, no potencjał na wzrosty tutaj cały czas jest, no bo wynika to, powtórzę, z tej szerokiej zielonej strefy. Ostatnie, e, ostatnio faza wzrostowa miała miejsce w okolicach jeden trzydzieści siedem, tak, i versus jeden trzydzieści sześć siedemdziesiąt, czyli trzydziestopipsowa przestrzeń. Ja usunę tą strukturę spadkową, bo to już tyle razy było omawiane, że no, wszyscy chyba o tym pamiętają. O, tak to wygląda w tej chwili. Więc żeby funt zyskał na wartości, to musimy wejść powyżej jeden trzydzieści osiem dwadzieścia, tak? I wtedy te dołki ja zaznaczę tutaj strzałkami, one jako wsparcie po raz kolejny ma szansę zagościć. A bo jak na razie to jest raczej podażowo. E, tak, polską złotówkę na pewno zrobimy. E, a ona gdzieś mi się tutaj zwykle chowa, jest eurpln. Bo teraz tak, e, wspominałem o tym cztery sześćdziesiąt trzy, tam było dość duże naruszenie, potem jest, mamy cofnięcie. E, ja usunę ten marker cenowy, bo on mi tutaj w tej chwili przeszkadza, ponieważ od dwóch, trzech dni ewidentnie cienie zostają nam w okolicach cztery sześćdziesiąt. cztery sześćdziesiąt, jakbyśmy tak spojrzeli sobie z perspektywy historii, no to jest przestrzeń, która no aż się prosi, żeby spojrzeć do dołu, czyli to, to wygląda trochę tak, jakby no była próba realizacji scenariusza deprecjonującego wspólną walutę europejską, czyli umacniającego naszego P L N A. Wysokie wartości R S I na wykresie dziennym, no, częściowo już zdyskontowane, tak, no bo on już gdzieś tam jest w połowie drogi do strefy wyprzedania, no ale mimo wszystko ten kierunek został gdzieś tam wyznaczony. Tak czy tak, wyjście powyżej cztery sześćdziesiąt trzy według mnie uznałbym za nieudane, a oświadczy o tym to dość agresywne przełamanie i powrót poniżej tej wartości. Więc trzeba dopisać do tych trzech szczytów z marca dwa tysiące dwudziestego, z listopada dwa tysiące dwudziestego i z przełomu roku dosłownie, bo to jest dwudziestego siódmego grudnia, kolejny punkt odniesienia z zaznaczeniem, że no podaż trzyma się tutaj całkiem, całkiem nieźle. Ja nie przepadam za schodzeniem na interwał godzinowy na wykresie H cztery, no ale zrobię to z pełną premedytacją właśnie po to, żeby uzmysłowić Państwu te cienie, które tutaj się pojawiały, więc można założyć, że tak długo jak nie wyjdziemy powyżej tych wartości, czy właśnie w okolicy cztery sześćdziesiąt, no to a, nic tutaj dobrego na temat euro się nie da powiedzieć, a to może się okazać, że jest jedną z pierwszych korekt, które nam pasują do wariantu spadkowego, tak? No bo wsparcie, które powinno podtrzymać nam wzrosty, to jest właśnie okolice cztery sześćdziesiąt trzy. Ono zostało przełamane, więc w tej chwili wygląda tak, jakby rozpoczynała się podróż bardziej na południe. Ale to jeszcze, wydaje mi się, wymaga ciutkiej obser-, ciutkiej obserwacji i jakiejś cierpliwości po stronie obu stron, czyli popytu i podaży. cztery zero prawie, prawie się udało. Ja sygnalizowałem, że w tych okolicach no, te wszystkie spadki, jeżeli mają się rozpocząć, o, przepraszam, jeżeli spadki się rozpoczynały w tych w okolicach cztery zero czy tam trzy dziewięćdziesiąt siedem, no to nie powinno być inaczej i tego typu sytuację mamy aktualnie, czyli to jest zeszły tydzień versus bieżący, czyli duża przecena na, na dolarze. Powoli dochodzimy do miejsca, gdzie, czyli trzy osiemdziesiąt pięć, gdzie kupujący, no daje się ich znaleźć, o tak bym to powiedział. Na wykresie dziennym, jak widać, tutaj są jakieś wzrosty. Ostatnia fala wzrostowa też w tych okolicach się pojawiała, więc jeżeli dolar amerykański ma się obudzić, no to to jest chyba dobry czas, czyli dzień dzisiejszy, myślę, że maksymalnie jutrzejszy, bo to kwestia oczywiście, gdzie wyhamują nam, z jaką precyzją, czy to będzie trzy osiemdziesiąt sześć, czy trzy osiemdziesiąt pięć, trzy osiemdziesiąt pięć. Jak przełamiemy ten żółte wsparcie, no to oczywiście otwiera się droga do dużo większej przeceny. Wtedy też trzeba będzie spojrzeć już na wykresy tygodniowe, bo myślę, że to już będzie przestrzeń bliżej trzy siedemdziesiąt sześć, czyli kolejne dziesięć groszy do dołu należałoby spojrzeć. Także ogólnie polska złotówka trochę nadrabia po ostatnich większych wzrostach. Dobra, to zrobiłem, to zrobiłem. Patrzę jeszcze na te poszczególne pary, które Państwo zwykle pytacie. Kanadyjczyk. Kanadyjczyk, przypomnę, jest ogólnie w trendzie spadkowym. Korekty układają się bardzo ładnie, jeżeli chodzi o, o wartości ich równości, o tak bym to powiedział. W skalach wysokich jeden dwadzieścia pięć to jest rzeczywiście dość istotne wsparcie, ale jak na razie no, nie widać tutaj jeszcze jakichś szczególnych zapędów po stronie kupujących. No jest wyhamowanie, tak? To wyhamowanie można byłoby nawet próbować robić, rysować wokół formacji jeden dwadzieścia pięć, tak, no może trochę wyżej to podciągnę, będzie łatwiej mówić, obok formacji, wokół formacji R G R, czyli odwróconego głowy z ramionami, ja już kładę stosowne literki, przy czym oczywiście jest to bardzo wczesna faza, przypomnę, do tego potrzebna jest nam, już to zabieram, e, przełamanie linii szyi, a w tym przypadku jest to linia skośnie skierowana do dołu. To dobrze, bo wcześniej dowiemy się o zamiarach e, popytu, czyli czy potencjalne umocnienie dolara amerykańskiego ma tutaj, a tutaj musi być G, może mieć tutaj rację bytu. O. Z tego układu, jeżeli ktoś chciałby sięgnąć do teorii analizy technicznej, no to po pokonaniu linii szyi, no to oczywiście odkładamy wysokość formacji, więc wychodziłoby nam, że punkt docelowy to jest okolice dwadzieścia jeden dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt. No ale żeby to wszystko gdzieś nabrało, że tak powiem, racjonalnych założeń, ja chciałbym Ta różowa strefa jest trochę za szeroka, proszę mi pozwolić ją zmniejszyć, bo kupujący na pewno dość agresywnie skupili się no, w niedalekiej przeszłości, nawet tutaj mogę to trochę zbliżyć, bo to jest już kwestia marca, to są dołki właśnie w okolicach jeden dwadzieścia sześć, czyli jeżeli wyjdziemy powyżej jeden dwadzieścia sześć, no to historia się może trochę zmienić na rzecz właśnie posiadaczy długich pozycji, bo oni albo nam rozbudują strukturę wzrostową, na przykład wtedy będziemy porównywali to z tego typu ruchami, albo zmienimy rzeczywiście cały trend, bo on trwa już rzeczywiście dość długo, ten dolar amerykański był tu dość mocno wyprzedawany, a na samym indeksie dolarowym tam poszczególne fazy wskazują, że możemy mieć do czynienia też ze zmianą trendu albo korektą wyższego rzędu, więc to by pasowało. No ale do tego musimy wyjść powyżej, tak jak mówię, jeden dwadzieścia sześć, jeden dwadzieścia sześć dwadzieścia i wtedy będziemy wiedzieli trochę więcej. Potencjalne wsparcie dzienne, przepraszam, opór dzienny, tak, czyli przystanek białych świec jeden dwadzieścia siedem pięćdziesiąt, a potem no to już blisko tego miejsca docelowego dla formacji R G, czyli jeden dwadzieścia osiem osiemdziesiąt. Będziemy sobie to pewnie jeszcze podglądać na naszych kolejnych spotkaniach. E, surowce, bo tutaj jest od pana Leszka stosowna sugestia. Już tylko profil mi się przyłączy. E, między innymi tutaj była prośba o kawę i o złoto. Tak, ropę też zrobimy oczywiście. E, sto dwadzieścia centów, tak, to jest potencjalne wsparcie i rzeczywiście strzałki, które tutaj zostawiłem, zapracowały na swoje miano i, i zielona średnia krocząca długoterminowa też trochę tutaj nas wsparła, jeżeli chodzi o posiadaczy długich pozycji. No, ale chyba coś się zmienia, tak, bo zwracam uwagę, że daje się opisać te ostatnie spadki już z linią trendu spadkowego. Więc żeby rzeczywiście historia się zmieniła na korzyść wzrostów, no to powyżej stu trzydziestu ja chciałbym, żeby kawa wyszła i wtedy znowu sto czterdzieści zacznie grać pierwsze skrzypce, tak, bo yy, okej, no dałoby się jeszcze to uzasadnić chociażby faktem, że mamy impuls wzrostowy i notowania wróciły do jego podstawy, więc teoretycznie te wzrosty mogą atakować sto czterdzieści, ale zwracam uwagę, że najbliższe ograniczenie to jest właśnie ta zielona strefa sto trzydzieści, gdzie no, nie brakuje podaży. Jeżeli ktoś tego nie widzi, to ja już to zaznaczam tutaj prostokątami. W tych okolicach rzeczywiście sporo się działo w ostatnim czasie, jeżeli chodzi o aktywność posiadacza krót-, posiadaczy krótkich pozycji, więc dopiero przełamanie sto trzydzieści otworzy drogę na nowy szczyt. I wtedy będziemy mogli mówić o jakiejś zmianie albo próby zmiany tendencji też w dłuższym horyzoncie czasu, bo kawa trochę ugrzęzła na długie lata w niezbyt szerokiej perspektywie. Na pewno, przypomnę, okolice stu są dość istotne, stu centów czy jednego dolara, bo to jest wsparcie długoterminowe. Złoto.
Dobra, złoto. Złoto wróciło do tysiąc siedemset pięćdziesiąt, albo w okolice tysiąc siedemset pięćdziesiąt, to tak można byłoby to ująć. Po drodze jeszcze przełamując się powyżej tysiąc siedemset dwadzieścia pięć i to jest no oczywiście aktualnie najbliższe wsparcie. Nie zmienia to oczywiście mojego nastawienia, jeżeli chodzi o horyzonty wyższe dzienne i tygodniowe, bo odbicie od tysiąc siedemset pięćdziesiąt, czy też po prostu brak wyjścia powyżej tej, tej strefy, jasno wskazuje, że mamy rozbudowaną fazę korekty na wykresie dziennym czy też tygodniowym. Tak, jeżeli ktoś tego nie pamięta, to ja przypomnę, już to przybliżam. Zielony prostokąt, który Państwo widzicie z okolic maja zeszłego roku, to jest ewidentnie taka konsolidacja, która zresztą podobnie w tej chwili się buduje. Ja tutaj oczywiście mam mnóstwo markerów cenowych po to, żeby na niższym horyzoncie Państwu móc o tym jasno opowiadać. E, tu dodam jeszcze z małych obserwacji, że mamy spadającego R S I. E, co więcej, można nawet, nie wiem czy Państwo wiecie, ale znam inwestorów, którzy doszukują się różnego rodzaju formacji na wskaźniku R S I, na przykład trójkątów. I ja pozwalam sobie co najwyżej, e, skorzystać z pewnego sentymentu, czyli po prostu linię trendu, zaznaczyć ten kierunek, więc można założyć, że dopóki R S I jest poniżej tej czerwonej kreski, to za bardzo się nic nie zmieni. I to pasuje też do koncepcji obrony tysiąc siedemset pięćdziesiąt jako najbliższego oporu, więc na pewno najbliższe dni to jest kwestia obserwacji, czy tutaj będziemy wyhamywać. W dzień dzisiejszy już rozpoczynamy kolorem czarnym, więc maksymalnie na co ja bym się odważył, to spadki jak na razie do tysiąc siedemset dwadzieścia pięć, tak? I to już będzie potwierdzenie, że tysiąc siedemset pięćdziesiąt je zostawia nam jakąś tam prospadkową formację świecową. Skoro złoto, to zaraz i srebro. Srebro ma tendencję raz, dwa, trzy, czwarty dzień czy piąty dzień też wzrostów. Podejście pod dwadzieścia pięć pięćdziesiąt. Ja zaznaczyłem tutaj spadkowymi strzałkami to miejsce i mniej więcej w tych okolicach pasuje mi, czy też wychodzi równość swingów wzrostowych z ostatniego czasu, co opisane zostało zresztą tą linią niebieską po szczytach poprowadzoną. No też nie ma co ukrywać, że oczywiście srebro jest w konsolidacji, tak? Czyli pomiędzy trzydzieści dolarów a dwadzieścia dwa ugrzęzło, więc nawet jeżeli w tej chwili pojawiałaby się jakaś większa podaż, to ja nie mam prawa sięgnąć niżej na razie niż dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa, dwadzieścia. E, pomimo że już wiele razy wspominałem też o dziewiętnastu dolarach jako ciekawe miejsce, no, na zamianę tak naprawdę oporów we wsparcie, ale to trzeba było wejść na wykresy tygodniowe czy też e, miesięczne. E, ropa Brent, e, to już chwilkę, ją tylko wyciągnę za uszy, jest Brent.
I będziemy przechodzić oczywiście do indeksów, które zostawiliśmy gdzieś tam w tyle. Ropa Brent, już moment. Przypomnę, sześćdziesiąt jeden dolarów za baryłkę to jest wsparcie, które wynika z długości korekt i dość mocnym ograniczeniem dla wzrostów jest sześćdziesiąt cztery. No w tej chwili wygląda to tak, jakbyśmy po raz kolejny próbowali atakować sześćdziesiąt jeden. Jak przełamiemy sześćdziesiąt jeden, to rzeczywiście trzeba się będzie zastanowić, czy przypadkiem nie zmienia się nam trend, albo no, trzeba będzie sięgnąć do zasobów interwałów tygodniowych czy miesięcznych i wtedy na wsparcie jakieś pięćdziesiąt osiem, a nawet niższe wartości trzeba będzie wskazać. Już to moment, bo chciałem wziąć zieloną strefę. O, to jako potencjalne najdalsze wsparcie, tak, jeżeli to, co się aktualnie dzieje, miałoby się rozbudować w stronę spadkową, ale jak na razie ta ropa nie wygląda jeszcze tak źle. Jedyne co, no to przypomnę, że oczywiście dobrnęliśmy do miejsc, gdzie podaż rozpycha się bardzo mocno łokciami. No i to cofnięcie do pięćdziesiąt osiem według mnie nie powinno za bardzo dziwić, tak, no, bo kupujący na tych wyższych interwałach to tutaj dopiero się budzili. My wiemy, że na wykresie dziennym popyt bronił sześćdziesiąt jeden, tak, więc to jest najbliższy dla nas punkt odniesienia. Dobra, idziemy w świat indeksów, żebyśmy zdążyli chociaż te główne opowiedzieć. Dobra, mamy. D trzydzieści. Ja przypomnę, ja mam zrobioną projekcję no dość daleko, tysiąc pięćset pięćdziesiąt, tysiąc pięćset sześćdziesiąt, ale kiedy roz-, kiedy rozmawialibyśmy na ten temat jeszcze kilka dni temu, no to wydawałoby się daleko, a w tej chwili tak naprawdę od ostatnich ekstremów cenowych, gdzie było piętnaście trzysta, no to, to, to jest tak naprawdę jedna, dwie sesje i możemy dobrnąć te okolice. Przypomnę, wszystkie projekcje cenowe, czy też, no tak naprawdę to jest tworzenie, czy też szukanie końca impulsu, a koniec impulsu zasady jest początkiem korekty, więc wcześniej czy później jakaś faza spadkowa nam się tutaj napatoczy. Pytanie, jak duża? No tak, <clears throat> tak naprawdę w zależności od interwału, na którym będziemy to oglądać, na wykresie dziennym no, jeden z większych spadków mieliśmy tu i to jest liczone w punktach, e, już patrzę, siedemset siedemdziesiąt punktów, więc to jest największy punkt odniesienia, jeżeli chodzi o potencjalną przecenę. Tylko no, żeby móc w ogóle mówić o korekcie, to musimy mieć jakieś potwierdzenie co do zmiany sentymentu, czyli do zakończenia korekty. Co do tego, hmm, no, co do zakończenia impulsu wzrostowego, przepraszam. E, mam tu na myśli oczywiście te wzrosty. E, co do zakończenia tych wzrostów, no pewna przesłanka jest, no ale pytanie, czy ona jest długotrwała, czy krótkotrwała, bo jednym z ostatnich dołków, gdzie kupujący na pewno skupiali się i tutaj była dość mocna realizacja zleceń kupna, to jest piętnaście tysięcy dwieście, mniej więcej czterdzieści, dwieście trzydzieści. W tej chwili jesteśmy poniżej. Tak, czyli to wygląda podobnie trochę jak, jak to rysowałem dzisiaj na funcie, tak, czyli że było wsparcie przełamane i od dołu jest testowane, tym samym jest to już jakieś zaproszenie do tego, żeby rozbudować, rozbudować nam tą sekwencję spadkową. Jeżeli Państwo zwrócicie uwagę na przeszłość, e, te, o, całą tą fazę wzrostów, to zwracam uwagę, że żaden dołek tak naprawdę nie został naruszony. To ja zresztą rysowałem i podkreślałem, które punkty odniesienia mogą mieć tutaj szczególne znaczenie i tak długo jak one pozostawały aktualne, czyli czarne świece nie schodziły poniżej tych zielonych, zielonych stref, no to nie ma co w ogóle, nie było co w ogóle myśleć o spadkach. W tej chwili troszeczkę nam się to pozmieniało, ponieważ piętnaście dwieście zostało przełamane, czyli na wykresach intradayowych no i jest powoli zaproszenie do tego, żeby rozbudować tą fazę spadkową. Pytanie tylko, czy w ciągu na przykład dnia dzisiejszego no nie wyjdziemy powyżej piętnaście dwieście trzydzieści. Jeżeli coś takiego by się zrobiło, to oczywiście to jest zaproszenie do tego, żeby próbować robić nowy szczyt i korekta byłaby zakończona. Jak na razie podaż próbuje i trzyma się dzielnie, to można sobie obserwować jeszcze na wykresach niższych. Była próba wyjścia o godzinie dziewiątej, potem mamy zepchnięcie znowu poniżej tej e, mojej żółtej strefy, czyli widać, że no, walka trwa. A jeżeli ktoś nie wykorzystał okazji właśnie w postaci tej białej świecy, to może się okazać, że to się, no zasady zmarnowane okazje się mszczą, więc może być trochę większe obsunięcie na DAX-ie. Ja spróbuję. No tak naprawdę trzeba byłoby sięgnąć, tak patrząc po dołkach, czyli po price action w okolice piętnastu tysięcy, tak? Patrząc po długościach korekt, no to ostatnia, przypomnę, miała w okolicach trzysta sześćdziesiąt punktów. Otwórzmy to od bieżących szczytów, zobaczymy, czy nam się coś potwierdzi. Nawet trochę niżej, czternaście dziewięćset, tak, jako jeden z możliwych punktów odniesienia. Nasdaq. E, słabo, ale jednak lepiej. Co to znaczy słabo? No przypomnę, że wszystkie indeksy amerykańskie, inne indeksy amerykańskie są na nowych szczytach, czyli w tym przypadku powyżej trzynaście dziewięćset powinniśmy patrzeć. Tutaj udało się tylko zieloną strefę pokonać trzynaście trzysta pięćdziesiąt i to jest zgodne z założeniem, że przecena, którą w tej chwili zaznaczam, czyli to, to była korekta. Tak? Tu mieliśmy równość korekt w okolicach dwanaście tysięcy siedemdziesiąt, zniesienie dwadzieścia trzy i sześć z większego interwału. Jeżeli ktoś nie pamięta, to już to pokazuję na wykresie dziennym. To jest między innymi ta niebieska strefa właśnie w okolicach dwanaście czterysta. Niestety to dość szeroki obszar, bo tutaj to dwanaście czterysta to wynikało z zamiany szczytów w dołek. My zeszliśmy niżej, bliżej zniesień geometrycznych. Po drodze dwanaście tysięcy siedemset trzydzieści jako wsparcie, czyli zaproszenie do tego, żeby rozbudować impuls wzrostowy. No i w tej chwili to, na co możemy patrzeć, to jest właśnie trzynaście trzysta pięćdziesiąt. No, zdaje się tu znaleźć dołki, ale nie są one jakoś szczególnie duże, no ale dopóki jesteśmy powyżej, no to oczywiście ja będę patrzył w stronę ostatnich szczytów. Dopiero spadki poniżej trzysta trzynaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt po raz kolejny zmuszą mnie do tego, żeby spojrzeć już poniżej trzynastu tysięcy. Jak na razie ja zakładam, że nowy szczyt powinien być, bo żółt na żółto zaznaczona cała, te spadki wskazują, że to jest korekta. Po korekcie musi być impuls, impuls musi być dłuższy niż korekta, inaczej się nie da. Czyli trend jednym słowem powinien być kontynuowany. U S trzydzieści. E, małe wyhamowanie to na pewno i to się daje opisać tymi, no nie wiem, czy z tego możemy zrobić jakiś trójkąt. Zaraz spróbujemy to opisać. Mam tu na myśli to. No, chyba bardziej kanał nawet spadkowy. No jeżeli byśmy weszli na trochę wyższy interwał, no to może by się udało z tego zrobić flagę. Przypomnę, flaga jest formacją kontynuacji, więc to, to jest krótki przystanek przed dalszymi wzrostami. Jeżeli chodzi o jakieś takie scenariusze podażowe, no to ja przedłużę sobie zieloną linię, która jest w okolicach trzydziestu trzech tysięcy i dopóki jesteśmy powyżej, to chyba nie będę miał za bardzo odwagi, żeby wskazywać kierunek południowy. Jeszcze dla pewności zmierzymy sobie <clears throat> ostatnie przeceny, żeby upewnić się, tak, tutaj trzydzieści trzy tysiące dwieście, trzydzieści trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt sześć konkretnie <clears throat> wychodzi linia długości korekt, więc nie ma co jak na razie patrzeć za bardzo na południe, więc wzrosty na rynku amerykańskim no, w teorii powinny być dalej kontynuowane. Przystanki ostatnie to są dwu-, trzydniowe, więc to powinno świadczyć o tym, że korekty, po krótkich korektach powinny być też szybkie impulsy. Jak na razie się to sprawdza. Te dłuższe korekty mieliśmy bliżej okresu stycznia, końcówka lutego, a w tej chwili to są rzeczywiście raczej krótkie, małe przystanki. S and P. Podobnie, przy czym tutaj to raczej prostokąt chyba byśmy narysowali, a nie flagę, ponieważ szczyty i dołki ułożą się na poziomych kreskach, nie na ukośnych. Tym samym też jest to obszar małej konsolidacji, w tym wykonaniu oczywiście ruch korekcyjny zgodny z dotychczasowym, nawet krótkoterminowym sentymentem, czyli dopóki nie, nie przełamiemy tego prostokątu dołem, już to robię cztery tysiące mniej więcej pięćdziesiąt, to nawet nie ma co myśleć o rozbudowaniu korekty. trzy tysiące dziewięćset trzydzieści, no to są ostatnie sensowne dołki, czy to na wykresie dziennym, czy na wykresie, przepraszam, czy to na wykresie H cztery, czy H jeden, no na dziennym pewnie to już byśmy raczej patrzyli w stronę trzy tysiące osiemset osiemdziesiąt, a może nawet trzy tysiące osiemset, żeby coś na wykresie dziennym znaleźć, więc jak widać wszystkie te rzeczy raczej kręcą się wokół interwału intraday, czyli wykresów godzinowych.
Ogólnie wykres S and P pięćset dość wysoko, tak? To o tym też przypomina R S I. Jeszcze zobaczę, czy na wykresie dziennym też to R S I tak dotknęło po raz kolejny siedemdziesięciu punktów, więc jest to kolejna jakaś informacja, że rynek jest troszeczkę przegrzany, jeżeli chodzi o wzrost. To oczywiście może być sygnał, czy też zaproszenie do tego, żeby wskaźnik trochę nam spadł, a żeby wskaźnik spadł, no to muszą zacząć się pojawiać czarne świece, inaczej tego nie da się matematycznie uzasadnić. Pytanie tylko, czy ta konsolidacja, o której tu wspomniałem, jest takim fazą, że tak powiem, mini dystrybucji, a myślę, że o tym przekonamy się, jak przełamie się cztery tysiące pięćdziesiąt, więc to jest zadanie dla podaży na dzień dzisiejszy. Jeżeli się nie uda, no to nowe szczyty, czyli znowu wchodzimy w obszary nienotowane. Dobrze, mój czas minął. Sprawdzę jeszcze, czy wszystkie prośby. Tak, chyba wszystkie spełniłem, łącznie nawet z kawą do pana Leszka. Ehm, tradycyjnie, jeżeli będą jakieś sugestie, no to tu już zapraszam na jutro. E, to, co mi pozostaje, to jest przywołanie slajdu końcowego, czyli podziękowanie za uczestnictwo plus informacja o ryzyku. E, jednocześnie zapraszam też na nasze kolejne spotkania, między innymi jutro o dziesiątej. Wideo do Państwa dyspozycji najwcześniej za jakąś godzinę, może pół się uda wrzucić to na nasz kanał YouTube'owy, podobnie zresztą jak i na mNews. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.